Nie mogę się poruszyć.
Ja tak samo!
O, to nie jest słodka wygrana.
Ciężka sprawa. Axel, Bryce i Spark właśnie utknęli w deserze. Szosa zostawiła ich samych.
Uuu, czyli zostaliśmy tylko my.
Chyba czas pokazać, dlaczego to ja jestem asem tras. Super prędkość, aktywacja! Dalej Hot Wheels!
Ho, ho, ho! Wyścig trwa! Kup właśnie aktywował super prędkość GT Scorchera!
O tak! Kolejny raz pierwsze miejsce zdobywa as tras!
Raczej as zgasł. Spójrz na to! Lot nietoperza, aktywacja!
A cóż to jest? Szosa pędzi tak szybko, że wygląda to tak, jakby szybowała! Poprawka! Ona szybuje!
Kup, jesteś najszybszym kierowcą, ale ja jestem jeszcze szybsza.
I nowa zawodniczka Szosa szusuje na linię mety! Cóż to była za wygrana!